To jaki jest dokładnie plan? Lubię improwizację, ale bez przesady.
No, ja będę kilka stolików dalej, ale z dobrym widokiem.
Okej.
No bo ja nagrywam wszystko, nie?
Mhm. A ty?
A ja będę czuwać nad bezpieczeństwem.
Czyli jak coś pójdzie nie tak, to spuścisz mu manto.
No, w sumie...
Co ty, weź to schowaj, oszalałaś?
Rany boskie, Frodo mi to dał w tajemnicy przed Kają, ale nie przyda się, bo nawet nie wiem, jak się tego używa, ale mówił, że to jest podstawa na dzielni.
No, cały Frodo.
Słuchajcie, i tak najważniejsza w tej akcji jest Magda, która ma zabezpieczyć twojego drinka z pigułką gwałtu, tak?
Mhm. Tak, tak. Żeby dosypał mi pigułkę, będę zimna i niedostępna, tak żeby nie myślał, że ma jakieś szanse.
Dobry plan. A gdzie jest Magda?
Nie wiem, powinna już tutaj być, zaraz do niej zadzwonię.
No dobra, lecę. Jezu, na zawał zejdę. Słuchajcie, wyczytałam o dowodach w tej sprawie i gościu może odpowiadać za gwałt.
Wow, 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 przepraszam, sorry, sorry, sorry.
O, przepraszam bardzo, dzięki.
Chyba cały. A się, ja cię kojarzę.
Mnie? Niemożliwe.
Tak, to byłaś parę dni temu u mnie w firmie, ta zakręcona dziewczyna.
Yy, tam nad Wisłą, no to możliwe.
No.
Słuchaj, bo spieszę się na koncert, także yy, cześć.
Spoko. Cześć.
Laski, spaliłam akcję. Wpadłam na niego, no na Marka, no i gościu mnie rozpoznał.
No dobra. Dobra, okej, no to coś pomyślimy. No, pa.
Co jest?
Magda spaliła całą akcję. Wpadła na Marka i ją rozpoznał spod firmy.
No shit, no to co robimy?
Nie wiem, Magda mówi, żeby nie ryzykować, że gość nabierze podejrzeń.
Ma rację, trzeba go wziąć na przeczekanie.
Kurde, dzisiaj była idealna okazja.
No ale jeśli on ogarnie, że my coś kombinujemy, no to nawet ten twój kastet y, nie pomoże.
No dokładnie, a drugiej szansy nie będzie.
No tak.
Chodźmy.
Kurczę, no tak mi szkoda, no myślałam, że go dzisiaj dorwiemy.
Słuchajcie, a może to i dobrze?
<laughs> Jak to?
No bo pisząc z nim wyszłam na napaloną laskę, a teraz wezmę go na zimno. Wkurzy się, no i będzie większa szansa na to, że...
Że sięgnie po pigułkę.
Dokładnie.
Dobra, chodźmy stąd.